Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, gdzie to jakaś aplikacja albo to jakaś osoba decyduje o tym, co ja jem w ciągu dnia. Mam już wybraną konkretną aplikację, konkretną osobę, więc jakby tutaj mam już wszystko ustalone. I tym razem to nie będzie Instagram, tylko to będzie Messenger. I dzisiaj będziemy się posługiwać właśnie Messengerem. Nie wiem, czy taki odcinek w ogóle był na jakimś kanale, czy pojawił się na YouTubie, ponieważ ja to wymyśliłam, nie wiem, czy to jest fajny pomysł, <laughs> czy nie, ale stwierdziłam, że będę pisać do mojej przyjaciółki Martynki, którą pewnie bardzo dobrze znacie, ponieważ ostatni odcinek tego typu właśnie nagrywałam z nią, gdzie to widzowie z Instagrama decydowali, a tym razem ja na Messengerze będę do niej pisać, będę Wam to wszystko jakby tutaj wyświetlała, będę nagrywała jakby jak piszemy. I to wszystko będzie Wam się tutaj wyświetlało. Będę się ją pytać, co mam zjeść na śniadanie, co mam się ubrać, co mam robić. Jakby ona będzie decydowała o moim dniu. Wiadomo, że ja będę nagrywać dzisiaj takiego vloga, a to będzie takie połączone, to będzie trochę taki vlog, trochę jakieś takie pytania, żeby było coś innego, więc mam nadzieję, że taki pomysł Wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie kciuka do góry. To bardzo dużo dla mnie znaczy i będę wtedy widziała, że podobają Wam się takie odcinki i będę się starała wymyślać ich więcej. No więc zacznę może od śniadania, bo jak widzicie, no nie wyglądam zbyt dobrze. Mam na sobie piżamy, ponieważ no nie mogłam się w nic ubrać, ponieważ Martynka jeszcze nie zadecydowała, muszę jej wysłać zdjęcie dwóch stylizacji takich zwykłych, które dzisiaj utworzyłam. A dodatkowo dzisiaj jest taki dość pracowity dzień, ponieważ... Ojejku, jakoś tak mi jest niewygodnie tutaj. Dzisiaj jest taki dość pracowity dzień, ponieważ oprócz tego, że nagrywam dla Was odcinek przez cały dzień, to jadę zrobić zdjęcia trzech, może dwóch stylizacji, zobaczymy jeszcze, które pojawią się na moim Instagramie, więc koniecznie mnie tam obserwujcie. Staram się nad stylizacjami, w ogóle nad zdjęciami, żeby one były takie fajne, takie oddające moją osobę, więc stylizacje takie trochę inne będą właśnie na Instagramie, mam nadzieję, że Wam się spodobają. Więc dzisiaj będę trochę w domu, na mieście, będę robiła zdjęcia, więc będzie trochę mała przerwa między tymi właśnie ankietami, jakimiś pytaniami do Martynki, no więc zobaczymy. Martynka już jest przygotowana i ona o wszystkim wie, jak to będzie wyglądało, że będę do niej pisać, więc jakby no, <laughs> żeby nie było tak, że ja napiszę do niej na przykład o 11, a później ona odpisze o godzinie 12:30, bo wtedy bym musiała tyle czekać. Okej, tutaj, dobra, zaczynam. <laughs> Martynka wcześniej wysłała jakieś takie gify, nie wiem jak to się nazywa, takich jakby króliczków, ponieważ chciała ukryć naszą wcześniejszą rozmowę. No i ja napisałam do niej, zaczynam nagrywać i nagrywam ekran. Wiem, że masło maślane, ale mam nadzieję, że zrozumiem. Coś piszę, okej. I napisała taką śmieszną buźkę. Ja jeszcze się o nic jej nie pytałam, jakby chodzi o to, że ja nie wiem, co ona wybierze i się trochę boję.
A niektórych rzeczy ona też się nie spodziewa, ponieważ będę jej wysyłała na bieżąco zdjęcia, ona będzie tam miała podpisane 1, 2. Wysłałam pierwsze pytanie, co zjeść na śniadanie. Wiem, że pewnie będzie dość szybko odpisywała, ponieważ no wiadomo, ona niektóre pytania też znała, spodziewała się ich, więc mogła sobie coś przygotować, ale zobaczymy, ile jej czasu to zajmie. Śniadanie na razie zostawiam i mam tutaj dwie stylizacje, które sobie wybrałam. One są takie na razie takie zwykłe, standardowe, ponieważ będę sobie w nich chodziła przez cały dzień. No, także tutaj jest taka zwykła bluza biała, pewnie ją dobrze kojarzycie, takie spodnie ala skórzane, bardzo je lubię, takie dość luźne, albo jeansy i taka bluza różowa, no photo, więc robię jej zdjęcie, no i zobaczymy, co wybierze. Zauważyłam teraz, że nie mogę jej zadawać kilku pytań na raz, ponieważ chcę Wam tutaj ładnie wszystko wyświetlać, więc po prostu będę się starała tutaj Wam powiedzieć, jaki jest wynik i iść dalej. Więc co zjeść na śniadanie? Nie spodziewałam się tego, myślałam, że Martynka wybierze coś na słodko, naprawdę, ale jestem zadowolona, nie spodziewałam się tego po niej, ponieważ Martynka bardzo lubi słodkie rzeczy, jakieś takie, wiecie, pancake'i, gofry, więc no, myślałam, że to wybierze, a jednak jajecznicę i herbatkę owocową. Ty wybierasz smak. Widzę, że tutaj nieźle idzie z emotkami sarkastycznymi, ale okej. Także jajecznicę sobie zrobię i herbatkę owocową. Bardzo się cieszę. I odpisałam Martynce, wow, myślałam, że pancake z 10 łyżkami cukru. A teraz akurat nasz taki... <laughs> Nie pytajcie, dlaczego tak napisałam. Okej, zrobiłam zdjęcie tym dwóm stylizacjom i powiem Wam, że na tym Messengerze, tak, już chciałam powiedzieć Instagramie, nie ma zbyt dobrej jakości, więc jakby nie zwracajcie za bardzo na to uwagi. Jestem taką dość pedantyczną osobą i jakby coś jak mi nie pasuje, to ja tego nie dodaję, więc pomińmy! Okej, i teraz Martynka chyba już odpisała, więc... Uuu, pierwsza stylizacja. Widzę, że bardziej wpadła w moje gusta, bo ja też bym ją założyła. Odpisałam dzięki. Może jakby, nie wiem, mam nadzieję, że odbierze to pozytywnie. Także ja się przebieram w tą stylizację, będzie mi po prostu łatwiej. I jakby coś, to ja dzisiaj rano myłam te włosy. Znaczy, nadal jest poranek, ale po prostu przed zaczęciem filmiku umyłam sobie włosy, więc one są jeszcze trochę mokre. Także do zobaczenia! I jestem już przebrana. Później Wam pokażę stylizację, jak już będę gotowa.
Wanting more, and I can't ignore. You're the only one that my heart beats for. Knocking at my door, tell me now what you've been knocking for. Yeah, you got me. You know you're just my type. Come with my appetite. I won't beg you. You know I want you.
Ja już po śniadaniu i przyszedł czas na pielęgnację mojej twarzy. Ja nie pomijam nigdy tego kroku, więc zadam pytania Martynce. Zacznę od oczywiście umycia twarzy, później jakaś mgiełka. Chcę też zrobić jakąś maseczkę do twarzy, więc zobaczymy, którą wybierze. Ja sobie już tak mniej więcej tutaj ustaliłam, jakie produkty będę jej pokazywała. I jeszcze krem do twarzy. O, takie dwa.
Pierwsza ankieta jest już u Martynki, tutaj nie będzie żadnych wyników procentowych. Martynka już tutaj odpisała 1, 1, 2, czyli będzie tak, ta pianka, ten tonik, 2, czyli ta maseczka. Powiem Wam, że miałam całkiem inny plan i myślałam, że Martynka weźmie właśnie tą piankę, ale za to myślałam, że weźmie tą mgiełkę do twarzy i różowa maseczka. Byłam pewna, że ją weźmie, a jednak wybrała tą, więc ona tak dziwnie wygląda, ale ona jest naprawdę fajna. Dwójka, czyli ten kremik. Mam nadzieję, że wyglądam chociaż odrobinę przyzwoicie. Na początku nakładam sobie piankę, żeby pokazać Wam, że naprawdę używam tych kosmetyków, które moja przyjaciółka wybrała. Okej. Nie było zbyt dużo filmów w tym tygodniu, bo wiem, że była organizacja toaletki, był My Morning Routine, ale jednak te filmy były trochę wcześniej, ponieważ były ferie, nagrałam sobie filmiki na zapas, a jednak teraz wróciłam do szkoły, w tym tygodniu też sporo się działo. Najlepsze co może być, to właśnie obserwowanie mnie w takich momentach na Instagramie, bo wtedy, kiedy nie dodaję takich filmów, vlogów, kiedy nie wiecie dokładnie, co się u mnie dzieje, to widzicie mnie na Instastory. No i <laughs> kilka rzeczy fajnych się działo, także za chwilkę Wam opowiem, tylko wezmę sobie pędzelek. Ten tydzień bardzo fajnie się zaczął, ponieważ w poniedziałek pojechałam do Warszawy, bo dostałam zaproszenie, aby nagrać podcast, aby wziąć udział w rozmowie właśnie w podcaście Tu Okuniewska. Pewnie niektórym bardzo dobrze znany, może osobom bardziej starszym, które interesują się właśnie podcastami. Pierwszy raz miałam styczność właśnie z podcastem i jakby jestem bardzo ciekawa, jak on wyszedł, więc sama wyczekuję. Coś nowego, fajne doświadczenie. A kilka dni później dostałam informację, że zostałam nominowana do plebiscytu Best Stream Awards, także jeśli obserwujecie mnie na moim Instagramie, wiem, że ciągle o tym wspominam, mam nadzieję, że ta maseczka w ogóle jest dobrze rozłożona, chyba nie. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, że zostałam nominowana do właśnie Best Stream Awards, nie spodziewałam się tego, no i poinformowałam Was o tym na Instastory i liczyłam na Wasze głosy, tam właśnie napisałam, że jeśli chcecie, to możecie mi wysyłać screeny, ale tego się nie spodziewałam, dostałam informację, że zaczęliście do mnie głosować. Nie wiem, jak tutaj powiedzieć to, bo tego się nie spodziewałam. Napisałam właśnie, że możecie na mnie głosować, no i dostałam mnóstwo odpowiedzi, że na mnie głosujecie, a moja skrzynka to po prostu zaczęła pękać na Instagramie, ponieważ było tyle wiadomości, tyle screenów od Was, że głosujecie. I po tym, jak dowiedzieliście się, że możecie na mnie głosować, ja dostałam informację od Best Stream Awards, że statystyki poszły tak w górę u mnie, właśnie pod moim głosowaniem i że serwery prawie padły, ponieważ tyle osób zaczęło wchodzić na stronę i na mnie głosować, więc jak ja to usłyszałam, że mam tak zaangażowanych widzów, że jesteście ze mną i że głosujecie na to, to ja nie wiedziałam, co powiedzieć, bo po prostu nie spodziewałam się aż takiego zaangażowania z waszej strony. Jest mi ogromnie miło. No i dziękuję po prostu. Głosowanie nadal trwa, także jeśli nie jesteście jeszcze, wiecie, tak Zapoznanie z tym, to po prostu zostawiam Wam link w opisie do strony, możecie sobie tam wejść i po prostu pod tym linkiem kliknąć mój kanał. Jakby to jest chwila, a dla mnie to może bardzo wiele znaczyć, więc no po prostu liczę na Was i dziękuję, że ze mną jesteście, bo to naprawdę bardzo mnie uświadomiło w tym, co robię i że mam tak zaangażowanych widzów i że zawsze mi pomogą, także dziękuję. Krem już nałożony, pielęgnacja zrobiona. Jeśli chodzi o moje włosy, to one sobie tutaj jeszcze schną, ponieważ ja za często nie używam suszarki. I teraz tak sobie pomyślałam, że chyba nie będę się Martynki pytała, co mam z nimi zrobić, czy je związywać, czy nie, ponieważ jadę zrobić te stylizacje, zdjęcia właśnie, więc na pewno sobie te włosy albo pokarbuję, albo coś z nimi zrobię, więc jakby no tutaj decyzja <laughs> będzie bardziej po stronie mojej, ale może zaraz wymyślę jakieś inne pytanko. Witajcie kochani trochę później, jak widzicie moje włosy trochę zmieniły się objętościowo i teraz są pokarbowane, ponieważ jadę zrobić zdjęcia stylizacji i zadałam Martynce 3 ankiety. I tak, o tusz do rzęs ją zapytałam i powiedziała, że ten. W sumie jestem trochę... Coś mi wszystko dzisiaj leci. W sumie się trochę dziwię, że nie wybrała tego z Too Faced, ale opowiadałam jej w szkole chyba, że on jest taki średni, więc wybrała ten z Rimmela i mam dwie pomadki z Nyxa i wybrała tą bardziej taką różową, więc okej. A jeśli chodzi o mgiełkę, to wybrała tą drugą, czyli fioletową. Akurat mój aparat teraz na niej stoi, więc wam pokażę. O, ta mgiełka, także już wam od razu pokażę, że jej użyję. W ogóle teraz... <coughs> O fu! Czy mieliście kiedyś sytuację, w której zjedliście mgiełkę? Muszę sobie wytuszować rzęsy. Jeśli chodzi o tą stylizację, to na razie jadę tak, ponieważ będę zmieniać, ale na razie nie chcę, wiecie, żadnych <laughs> rzeczy wybrudzić. Okej, żeby nie było, że używam innego tuszu. I od razu jeszcze użyję tej pomadki. Teraz, kiedy Martynka dała mi tą pomadkę, uświadomiłam sobie, że zdecydowanie wolę nudowe kolory i dużo lepiej się w nich czuję. Ja ogólnie na co dzień używam tylko balsamów i takich nude kolorów. No i tak średnio się, powiem wam, czuję. Witajcie kochani, jakieś 3 godziny później, jest po 15 i ja przyjechałam do domu i powiem wam, że robiłam właśnie 3 stylizacje, mówiłam wam i nic nie nagrywałam, ponieważ nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile schodzi z właśnie zrobieniem jednej stylizacji, różne miejsca, przebieranie się, no wiadomo, różne ujęcia, naprawdę schodzi dużo czasu, więc jakby nie miałam czasu wyjmować aparatu, jestem w końcu w domu i jestem trochę głodna, więc razem z moimi rodzicami i z Julką jedziemy do takiej fajnej restauracji wegańskiej z takimi rollsami w ogóle, no. Więc poproszę Martynkę, aby mi coś doradziła i zobaczymy, czy wybierze dla mnie coś fajnego. Może jej dam, umieszczę jej kartę menu No i zobaczymy. Także za chwilkę sobie jedziemy. Jeszcze teraz sobie przejrzę na komputerze zdjęcia i będę wstawiała później na Instagrama. No, także taki dzisiaj dzień zabiegany trochę, ale też pokazuję Wam moje <laughs> prawdziwe życie, więc chciałam, żebyście po prostu też zdawali sobie sprawę, że robienie stylizacji to nie jest takie a 2 minuty i koniec, tylko naprawdę ja się staram, aby te zdjęcia były takie w 100% takie, jakie bym chciała.
Meet me after, we could be together. Hold on to this, I know it's not forever. Meet me with laughter, live forever after, only we.
Przed chwilką wybrałam dwa wrapy i poprosiłam Martynkę o wybór. Ten był jako pierwszy, a ten wzięłam jako drugi. I już znam odpowiedź i dowiedziałam się, że Martynka wybrała ten drugi, także bardzo się cieszę. W sumie na początku myślałam, że zamówię ten, ale jednak wybrała właśnie ten drugi wrap z awokado, z humusem, więc zaraz Wam pokażę, jak przyjdzie. Tak się prezentuje wrap z awokado, przepięknie, już nie mogę się doczekać, aż go spróbuję. I dodatkowo Martynka wybrała, że mam napić się wody, więc bardzo się cieszę. Zamówiliśmy taką jedną dużą, więc będę piła wodę. Już nie mogę się doczekać, aż spróbuję, także zabieram się do jedzenia.
When I'm here alone.
Przyznam Wam, że jestem już w domu i totalnie nie wiem, jak opisać ten film, albo może bardziej ten dzień, ponieważ moje pomysły czasami są takie bardzo spontaniczne i ogólnie, wiecie, zadawałam te ankiety Martynce, ale teraz jest już wieczór. Chyba powinnam mierzyć siły na zamiary, ponieważ dzisiaj nagrywam film, no i byłam w różnych miejscach. Dodałam jeszcze teraz zdjęcia dopiero pierwszej stylizacji. Bardzo się z tego powodu cieszę, musiałam te zdjęcia wszystkie przerobić, znaczy chodzi mi o to, że dodać filtr. Dzisiaj Messenger, powiedzmy, że tak połowicznie decydował o moim dniu, ponieważ na przykład dzisiaj jadłam bardziej obiad o kolacji niż obiad, ponieważ nie miałam czasu i jakby działo się tyle, że ja nie miałam siły i nawet czasu, wiecie, zrobić czegoś w domu. Więc ten film może być dla Was przykładem, że nie zawsze w życiu jest tak, jakbyśmy chcieli. Jak sobie zaplanujemy, tylko czasami są różne rzeczy, których no po prostu nie przewidzimy. Messenger trochę decydował, Martynka trochę decydowała, ale jednocześnie w niektórych momentach po prostu nie panowałam sama nad moim życiem, więc jakby Messenger nie mógł decydować o moim dniu, jeśli ja sama nad nim <laughs> nie panowałam. Nie zwracajcie uwagi aktualnie na moje włosy, ale teraz zadałam taką chyba, nie wiem, jedną z ostatnich ankiet, bardziej pytań do Martynki, ponieważ testuję sobie takie herbatki i tych jeszcze nie piłam, więc one są takie na wieczór. Jedna jest Green Power Detox Tea, a druga jest Good Night, więc zrobię zdjęcie i zobaczymy, na którą Martynka zagłosuje.
No i po kilku minutach wygrała ta herbatka Good Night. No w sumie <laughs> tak się dobrze zapowiada, ponieważ jest wieczór, więc sobie taką herbatkę wypiję. W ogóle jestem ciekawa, jaki ma zapach, bo jej jeszcze nie testowałam. Uuu, ale ładny. Także ja teraz lecę na dół zaparzyć sobie taką herbatkę. No i Wam pokażę i zobaczymy, jak smakuje. Także ja teraz z herbatką w takim klimacie będę się z Wami żegnała. Powiem Wam, że jestem na maksa zmęczona. Moje oczy to ja nie wiem, chyba już odpływają powoli. Ale jeszcze muszę dokończyć montować dla Was film, a on też nie należy do najprostszych, no bo wiadomo, trzeba wszystkie wklejać te momenty, rozmowy, dobrze ucinać. A Wy teraz możecie wpaść na mojego Instagrama, aby zobaczyć najnowsze zdjęcia, stylizacje. Jestem bardzo zadowolona z nich, więc liczę na Wasze komentarze, na Wasze serduszka. No, także ja już będę się z Wami żegnać. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za poświęcony na mnie czas. Buziaki. Pa, pa!
But if that goes wrong, I can't hold.